Dzień dobry kochani, witam się z wami w kolejnym dniu Vlogmasu. I dzisiaj poświęcimy ten czas troszeczkę bliskim, w sensie ja. E, spotykam się z moim kuzynem, z którym rzadko się widuję, no bo mieszkamy bardzo daleko od siebie, ale jak tylko jestem w domu, e, tutaj w domu rodzinnym, no to się widzimy. Także jadę z nim na kawkę, później jadę z mamą na zakupy i dalej zobaczymy. Także życzę wam miłego oglądania. Dobra, idziemy na kawę, bo... bo jest zimno i trzeba się ugrzać kawusią.
Pamiętasz to na pewno. <laughs> Zaraz zobaczysz.
Nie, nie wiem, dalej nie wiem.
Zaraz zobaczysz.
Jaka to melodia bym przegrała.
Po jednej nutce.
I to na Vivie leciało?
Ta.
Jak przez mgłę pamiętam.
Też byliśmy takimi kartoflami małymi.
Serio? No to, ale ty jesteś starszy ode mnie. Pamiętaj, to ty więcej pamiętasz.
To ja jestem taki stary już.
<laughs> Dobra. Jedziemy na kawę. Gdzie jedziemy na kawę?
Jedziemy na kawę do, do Darówka.
Dobra. Wczoraj tutaj byliśmy i była piękna pogoda i wszystko wyglądało po prostu bajecznie, a dzisiaj już jest brzydka pogoda i nie wygląda to za dobrze. Nawet morza nie widać, bo jest taka mgła tam. A perełka? To jest moją perełką. Co? Mierdziulku? Hejo widzowie, hejo. Słuchajcie hita. To, co mi się dzisiaj przytrafiło z paczką, która, w której był kalendarz adwentowy, to naprawdę jest turbo hit. Byłam w Lido z Krystianem, piliśmy sobie kawkę, mama do mnie dzwoni i mówi, że przyjechał kurier i za przesyłkę trzeba zapłacić ponad tysiąc złotych. Ja mówię, Jaką przesyłkę? Jakie tysiąc złotych? Przecież ja już dzisiaj odebrałam przesyłkę i opłaciłam ją w takiej samej kwocie. Ja mówię, co jest nie tak? Mm, I ja już się wystraszyłam, że w ogóle dałam komuś, wiecie, ja nie sprawdziłam tej paczki sama, tylko pojechałam na miasto i zastanawiałam się, czy po prostu ja nie opłaciłam czegoś, co w ogóle nie powinnam opłacić i dałam pieniądze komuś, komu nie powinnam. Ale moja mama otworzyła tą paczkę, no i okazało się, że tam był ten kalendarz, który e, zamówiłam rzeczywiście. Mm, no i ten drugi kurier w ogóle nie powinien chcieć przyjąć jakichkolwiek pieniędzy. Nie wiem, czy to był błąd w systemie, czy, czy to jakaś próba wyłudzenia, nie mam pojęcia, o co chodziło, ale on również chciał za tą przesyłkę ponad tysiąc złotych. No i stwierdziliśmy z mamą, że musimy odrzucić to zamówienie, bo miałyśmy wybór albo opłacić i przyjąć, albo odrzucić. I wtedy przesyłka zostanie wysłana z powrotem do nadawcy. Ale mega dziwna sytuacja i ja się po prostu na początku tak wystraszyłam, że dałam pieniądze nie, nie temu, komu powinnam dać te pieniądze. Na szczęście kalendarz jest, a w drugiej przesyłce po prostu firma rozbiła to na dwie, bo w drugiej był gratis powyżej tam jakiejś kwoty zamówienia. Wysyłali kosmetyczkę z mini produktami, więc po prostu nie otrzymałam tego gratisu. No i teraz nie wiem, bo InPost w sumie nic nie może z tym zrobić. Pisałam tutaj z firmą Estée Lauder, ale no tutaj piszę na czacie, bo numer mają w ogóle jakiś, jakby był zajęty. E, dzwonię, to w ogóle nie, nie odbierają, więc nie wiem. A najważniejsze, że kalendarz jest u mnie i że nie opłaciłam tego gratisu, a kalendarzu nie, więc jakby to akurat spoko. Mm, ale no i tak, mega dziwna sytuacja, pierwszy raz się z czymś takim spotykam i... I co? No i mam nadzieję, że przyjedzie do mnie ten gratis. No tak oferowali gratisy, to niech teraz wysyłają znowu. Tylko bez polecenia zapłaty, nie? Bez sensu w ogóle. Nie wiem, kto tam zawinił, ale coś się odpędzlowało. Piszę teraz z tym czatem, to oni... Czy możesz mi podać dodatkowe szczegóły? Ja napisałam, że jakichś szczegółów brakuje. Zrobiłam tam literówkę, przepraszam, zamierzam wszystko dla ciebie sprawdzić. Te czaty takie, wiesz, boty piszą i...
No.
Wszystko napisałam już im. I nie wiem, co dalej. Muszę im tłumaczyć, że gratis jest darmowy i że nie powinnam za to płacić, serio. O lojte. Ogarniam się i jedziemy do sklepu z mamą. Po co idziemy? Po światełka na choinkę zewnętrzną i jeszcze jakieś pierdoły? Tak. Dobrze, to jedziemy. Moja mama poszła do Lidla na jakieś tam zakupy spożywcze mniejsze. Ja zostałam z Milagros w aucie, bo zawsze w Lidlu mają problem o psa i nie chciało mi się po prostu już dzisiaj, nie mam ochoty się z nimi użerać, więc yy, mama poszła sama. I zaraz jedziemy właśnie kupić. Nie wiem, czy tutaj w ogóle nie kupię jakichś lampeczek, bo wysyłała mi coś, że są za stówkę, chyba tysiąc LEDów lampki, więc yy, no trochę ich będzie. No i zobaczymy, czy starczy nam na tą dekorację, którą chcemy zrobić. I teraz w ogóle zaczęłyśmy się zastanawiać, czy będziemy miały gdzie podłączyć w ogóle te lampki tam, więc może być misja, a jeszcze pada, więc...
Jak właśnie tutaj jest taki... Jestem tak zakończony równo, to niewygodnie mi się pije z tego wtedy. Ale bardzo ładne takie. Ja mam ostatnio fazę na te laski cukrowe i wszystko, co jest tak właśnie w te laski cukrowe zrobione, to mi się podoba bardzo. To są bardziej chyba do wody takie, czy nie? Takie grubsze? Się takie...
Nutella by się przydała,
Słodkie moje słodziaczki, kochane moje, moje pupusie.
Myszko.
Wnusia.
Drodzy widzowie, to jest anioł, nie pies. Mua.
Ojejku. Mój aniołek. <gasps> Jakie cute.
tysiąc osiemset na tysiąc trzysta. Albo na drzwi.
Powiem ci, że bardzo mi się ostatnio to zaczęło podobać i to są ładne. Bo czasami w sklepach są takie kiczowate, że nie mogę zdzierżyć, a to jest bardzo ładne, no.
Aha.
Wszystkie mi się podobają, no ten też jest ładny. Ten albo ten, taki bardziej ośnieżony, ten bardziej brokatowy w sumie.
No tak. A ten, ten mi się bardziej podoba.
Bardziej?
No.
No taki delikatniejszy jest.
To by trzeba ozdóbki jeszcze, nie?
No. Ale już sam w sobie jest taki, wiesz, że
Aha. Za dużo nie trzeba, jakieś kokardki.
klasyczny. Tak, kokardki. No ja mam fazę właśnie na kokardki ostatnio.
Tak.
Też kupiłam do mieszkania, jeszcze tego nie zrobiłam.
Tak.
Tamten jaki wielki, Boże, co to jest, na co to jest? Chyba na drzwi garażowe mama ten na górze.
Chyba, no.
To jest ogromny. I co? Nie ma ceny? Jest, czterdzieści pięć złotych, nie?
No, ale to na drzwi, tak? Chcemy.
Tak, na drzwi, na drzwi. Garażowe.
Na szyję ci może ten aureolka.
Aniołek, tobie to taką aureolę jeszcze większą.
O Jezus, dzięki.
Półmetrową. Zamiast choinki?
Tak.
Takie drzewko w tym roku. No dobra. Chociaż się będzie świeciło. Dla mnie najważniejsze, że się świeci.
Tu jest zawsze tak ładnie wszystko przystrojone, tyle, tyle pięknych ozdób świątecznych. Te laski mi się też podobają. Zastanawiam się, czy właśnie nie kupić kilku, bo mam czerw- będę miała czerwoną choinkę i właśnie kilka lasek. Bo mam fazę na te laski, nie wiem.
No ja też, bo ja w tamtym roku miałam.
Podobają mi się. No wiem, ty już ozdabiałaś tak. No. Te duże mi się podobają. Że tak wiesz. Tylko to na wielką choinkę trzeba mieć.
Tak, tak.
Na taką małą to nie wiem, czy by to wyglądało jakoś logicznie. A jak to się nazywa?
Wianek kanadyjski.
No wianek. No to wieniec taki, nie? No tu są haczyki, ale przezroczyste? Że nie będzie widać wtedy, nie?
No właśnie.
czterysta pięćdziesiąt gramów. dwieście dwadzieścia pięć gramów. Może jedno takie patrzę, no nie. No to masz tylko takie przezroczyste. Nie no, ten wianek trochę więcej waży, nie?
To możemy utrzymać.
A nie ma na innym dziale? To taki udźwig to nie wiem do czego. Obraz chyba nawet więcej waży. A nie lepiej czarne? Mamy grafitowe drzwi. Ale będą cztery wtedy. Ale tutaj nie ma napisane, jaki ma udźwig. Powiem wam, że jest jeszcze tutaj bardzo mało dekoracji, bo oświetlone są tylko lampy, pomnik rybaka i ratusz, ale szczerze, bardziej mi się podoba to udekorowanie rynku niż w Warszawie. Serio, Darłowo jak dla mnie na ten moment wygrało. Lubię właśnie tak jak na budynkach oświetlają. Tam jest gdzieś urządzenie, właśnie które świeci na to i super to wygląda. Naprawdę, nic takiego niby, ale robi fajny efekt. I mi ta iluminacja świetlna mm, kojarzy się od razu z Nancy, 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 czyli z miastem we Francji, e, w którym byłyśmy właśnie razem z moją mamą i z siostrą. I pięknie właśnie tam były takie pokazy iluminacyjne. Przez wa- tam były wakacje, nie? W Nancy. Te, te pokazy. I my akurat trafiłyśmy na ten pokaz. I było tak piękne, bo nie dość, że właśnie to były iluminacje na budynkach, to jeszcze muzyka do tego, taka, taka nastrojowa po prostu jak... Ja miałam ciary na maksa. Pięknie to wygląda. Mamy jeszcze dzisiaj do otwarcia kalendarze adwentowe. Zaczniemy od Kindera, który już znacie. Mamy dzisiaj czwóreczkę i w czwóreczce znów jest jajko. Nie wiem w ogóle czemu jajka. Mogliby zrobić jakiś inny kształt, trochę bardziej przypominający Święta Bożego Narodzenia, a nie Wielkanoc, ale dobra. I mamy tutaj kalendarz z Nuxa. Otwieramy czwóreczkę.
Tutaj mamy Multi Correction. Okej, to jest krem żel na pierwsze oznaki starzenia, więc w sumie no mi już dwadzieścia pięć w tym roku wybiło, także będzie <laughs> idealny. Bardzo mi się podoba kolor tego, różowy brzoskwinkowy. I ostatni dzisiaj kalendarz, który otworzymy, to jest nowy kalendarz właśnie, o którym dzisiaj Wam opowiadałam, z którym był mały przebój, a ja prawie dostałam zawału. Dobra, odpakujemy go sobie. On ma taką tutaj takie zabezpieczenie. A jak mam ściągnąć? Bardzo ładnie wygląda. Trochę się boję go tak otwierać tutaj. A może pójdziemy na stół, co? I pokażę Wam go na stole, bo nie wiem, jak otworzę, jaką on ma formę w środku. Uuu, nice. Pięknie wygląda, co? Fajne. No, mega mi się podoba. W takim razie otwórzmy sobie. Mamy cztery okienka do otwarcia, także grubo. Gdzie jest jedyneczka? Czekajcie, muszę się przyjrzeć. Gdzie jest jedynka? A tutaj, dobra, mamy jeden. Uuu, mm, malutki tonik. Dwójeczka. Ok, czyli to jest jakiś taki kompleks regeneracyjny na noc. Śmiesznie, dziwnie tak pachnie, tak mocno pielęgnacyjnie. Muszę trochę poczytać o tych produktach, bo w sumie nigdy nie używałam nic z firmy Estée Lauder. Jestem świeżakiem. Chciałam sobie po prostu właśnie sprawdzić na podstawie tego kalendarza, jak będą mi się sprawdzały te produkty. Także idealna okazja, żeby przetestować mnóstwo nowych produktów. I podoba mi się, naprawdę mi się podoba ten kalendarz, jest naprawdę bardzo ładny i fajny. Ale wyleciało. Naprawdę fajnie wymyślony. Co tutaj mamy? Kredka do ust pewnie. Mamy kredkę do ust. Taki kolor w sumie jak ja lubię, więc no to jest taki właśnie mój kolor. Jutro go pewnie przetestujemy. I jeszcze tylko czwóreczka dzisiaj. Gdzie mamy czwóreczkę? Tu mamy czwóreczkę. To znów właśnie nocna regeneracja. Ale duże. Ej, duże są te rzeczy. Mm, mamy tutaj krem żel pod oczy, więc bardzo fajnie. Jestem ciekawa, jak mi się sprawdzi, ale jest gęsty.
No i też właśnie nie pachnie. Nie jest perfumowany, o, może w ten sposób powiem. Nie ma właśnie takiego zapachu, wiecie, mocnego, jakiegoś kwiatowego albo takiego perfumeryjnego, tylko pachnie trochę jak w laboratorium, czyli taką sterylną czystością to pachnie. Tak uważam, no. No dobra, w takim razie mamy już otwarte wszystkie kalendarze nasze. Ten nowy, który dzisiaj mnie przyprawił o, no mówię, mały zawał, ale jest przepiękny i mam nadzieję, że doślą mi ten gratis jednak, no bo skoro trafiłam na taki moment, że powyżej jakiejś kwoty dostaje się gratisik, no to jednak chciałabym, żeby on do mnie dotarł, ale nie, no ta forma kalendarza fantastyczna. Jest naprawdę świetny. Ja go zamykam. Z Wami się żegnam. Bardzo dziękuję Wam za to, że byliście w kolejnym vlogmasie ze mną i widzimy się już jutro. Pa!